Do sporu sądowego gminy Wieluń z powiatem, o czym mówiliśmy w sesyjnym materiale, odniosło się również starostwo powiatowe, a miało to miejsce podczas poniedziałkowej sesji Rady Powiatu. Strony czekają na uprawomocnienie wyroku.
Nie możemy jeszcze powiedzieć, że sprawa jest zakończona, ponieważ wyrok nie jest jeszcze prawomocny. Strona wystąpiła o uzasadnienie wyroku i po tym uzasadnieniu będzie miała jeszcze czas na apelację, chociaż mam nadzieję, że tej apelacji nie będzie, bo tak jak powiedział pan starosta, szkoda kolejnych środków publicznych, zwłaszcza że tutaj ten wyrok i uzasadnienie ustne pana sędziego było bardzo jednoznaczne. Gmina podnosiła, że zawarliśmy umowę, kiedy faktycznie była to, tak jak przyznał sąd, notatka w zasadzie ze spotkania i no, gmina argumentowała, że to umowa najpierw, później, że umowa przedwstępna, później, że quasi umowa, więc tutaj różne argumenty powódka tutaj podnosiła, jednak nie znalazło to uznania w oczach sądu. Tak jak pan starosta powiedział, mimo że nie czuliśmy się zobowiązani, tutaj nie mieliśmy żadnych formalnych zobowiązań, zawartych żadnych umów, to wyciągaliśmy tutaj rękę do zgody, żeby w ogóle ta sprawa nie trafiła na salę sądową. Przedstawiliśmy, przedstawialiśmy propozycję realizacji innych dróg na terenie gminy Wieluń bez deklarowanego przez gminę wkładu. Zresztą takie inwestycje na terenie gminy Wieluń realizujemy, bo i Ruda Świętego Wojciecha, i Kurów, i mamy ogłoszony właśnie przetarg na ulicy Jagiełły w Wieluniu. No, tak, jeszcze Małyszyn, dobrze pan starosta podpowiada. I, i tych inwestycji jest sporo, niestety tutaj duże koszty musieli mieszkańcy gminy Wieluń ponieść, bo to sto tysięcy opłaty sądowej, sto pięćdziesiąt tysięcy z tego, co, co słyszymy, kancelaria i jeszcze piętnaście tysięcy zwrotów kosztów dla powiatu. Tak jak mówię, mam nadzieję, że będzie to koniec i, i że nie będzie apelacji, bo przy tak dość jednoznacznym wyroku no, trudno się spodziewać, że, że ta decyzja apelacji będzie inna.